Cześć, siema, z tej strony McPatryk1995, a to jak możecie zauważyć jest kolejny odcineczek z serii Zagrajmy w Władca Pierścieni Wojna na Północy. Znajdujemy się teraz w jakiejś małej wiosce i teraz sobie ponaprawiamy to, co mamy zepsute.
Eradan, my friend, it's good to see you alive and well. I'll admit I wasn't certain we'd meet again, but then everything seemed grim after the Black Riders broke through our guard. It was days before I could shake off the feelings of despair.
Ta mimika.
I found these materials amid Old Kingdom ruins. I believe they might be used to make a fine weapon.
O, mieście to poza tym te rzeczy znaleźć.
These are relics of our ancestors, made in a time before the lore of Numenor dimmed. If I had the use of a good smithy, maybe I could make something of worth from these, but not here in the field.
Czemu to się kręci cały czas?
If you're bound for Rivendell, you'll find skilled smiths among Elrond's folk. Try taking these to one of them.
Okej. To też sobie można naprawić. O, hajs już nie mam. To bym chciał naprawić. Kurde, no dobra, jolo. Tu jeszcze jest.
You're soon to be off again, are you? Well, I have a few things among our supplies that may help you on your way. Perhaps a few extra arrows for your quiver, and a few of Solana's healing draughts may come in very handy as well.
Dobra, sprzedaj. Po co to lepsze, skoro... No dobra, jolo. Obrońca 20, 12, 13, 10, 10. Dobra, to sprzedajemy. A, 76, 48, 39, 37. Wszystkie na sprzedaż. No jeszcze tak tyle hajsu nie mamy, żeby szastać se na lewo i prawo. Ale coś tam możemy wydać, nie? A i tak jest słabszy. No to nie wiem, czy ja płakałem za nim.
Dobra, sprzedaj to. 18, 10, 10, dobra, posprzedawaj to. Buty. 26, 23, sprzedaj. I tutaj. To, co to jest? A, to jeszcze mamy ten, no nieźle. No dobra, mniejsza. Kup, a masz coś ciekawego może? 50. Broń. Bardziej mnie interesuje teraz broń. A to tarcza, dobra, ja się wystraszyłem, nie? O! Miecz wojenny. No to jest ten sam, nie? No. Ha. Bier. 1300, kurde. Nie wiem, teraz sam już. No to w sumie mam. No już mnie nie stać, to brak wątpliwości. Znaczek zmiany specjalizacji. Aha, to ten, że jak coś nam się nie spodoba, to możemy to zmienić. 110. Ale tak nie mamy hajsu. Zatem polepsza... Czekajcie, co zmienimy od razu? Co naprawmy to, co musimy.
Does your gear need
Tak wymaga. A, to nie wymaga. To by się przydało. To też to nie wymaga. Ja wolę wszystko sobie ponaprawiać to, co... Dobra, i tak już hajsu nie mamy, więc możemy iść teraz do tych kurhan, nie? Kurhany są nie w tą stronę. Bodajże w tą. Ale głowy dać sobie ściąć nie dam. Dać sobie ściąć, Boże. A, to są jakieś wyzwania, które może zrobimy później. Ja, tu będzie jazda jak chciul. Że tak powiem. <clears throat> No.
I'm told the Barrow Downs are filled with ancient tombs. What do you know of them, Elf?
These tombs were made by the fathers of men in the depths of time.
No i tutaj ta historia, znaczy no co tu się działo, co tu się dzieje, działo, znaczy no działo.
They were sacred to the men of Angmar, and they too buried their dead here, until their kingdom fell to the Witch King.
Dlaczego tu jest?
These hills have an evil reputation in the folklore of the Shire and Bree, but rangers travel here often without incident. Still, I feel a sense of unease. We must stay alert.
No i tak to właśnie było. O.
Well, Ranger, what have you found?
Ale secret.
Rangers camped here perhaps 2 or 3 days past. These footprints could easily be those of Lewin and Glarin.
No to nie już zbytnio skomplikowany secret.
It appears that they may have gone.
The tracks lead deeper into the downs.
Then we should follow them. Lead the way, Aratan.
Excellent. A store of goods left for the aid of a ranger in need.
To nie gadajcie za ten symi. Dobra, ta jednoręczna jest o tyle dobrze. No znaczy no nie wiem czy dobrze, ale... W sensie takim, że... Rękawice? Nie kupowaliśmy rękawic na szczęście. Więc nie mamy co płakać, że jakieś lepsze dostaliśmy. Ja na chwilę ZW. Okej, wróciłem ludziska. Teraz to będzie trochę jazda w ciul. Ale najpierw pójdziemy sobie tutaj. W sumie to i tak nic nie da, bo się wróciliśmy. Myślałem, że to jakiś secret, ale no... Jak zawsze się myliłem.
This is no natural fog. The air has grown so cold.
A nie, to jeszcze to... Jak wejdziemy?
There is an evil will behind this mist.
Zła wola. Jolo.
Beware! The dead awake!
Zmarli nie są tacy za silni, ale w większej grupie potrafią zaszkodzić.
20 eliksirów leczniczych. Bardzo się przydadzą, powiem szczerze. Monetki też, chociaż w sumie mój stan monet jest dokładnie taki sam jak pierwszy raz grałem sam. Też tak słabo było, a później jak to się rozwinie.
Was that a troll?
Jeb go. Ona pomoże trochę ich. Niech on zabije tych.
What manner of wretched creature is that?
Nawet dwa trolle. Uhu. Ała. Zabiłem go. To się na szczęście gra się zatrzymuje, a jest słabo. O, zdychaj. Koleżko. Bo ja chcę cię zabić.
Not ready yet.
Pięknie. Zabić se trolla. Ja go chciałem zabić fajnie. No nic, trudno się mówi jolo. Tam mamy iść, ale tu coś jest. No, secret.
I recognize these signs. A ranger has left a hidden cache here.
Jakieś tam jaskiniowe nagolenice, sprawdźmy. O, wola 16, no tak. Jeszcze tu mogliśmy by coś dać, jakiś ten. Co tu mamy? Wola 5, no sobie można dać. I można by dać ten pancerz 35. No i są teraz super buty. Siłą 2, wolą 5, zdrowiem 15. Jakie tam statystyki już są? No wola 18. Więc piersi można założyć, ale to siła 2. O! To by było bardziej epicko.
Bardziej epicko. No i można iść dalej. No, to są jakieś te wody, jakieś bagna, kurde. Patrzę, co tak chlipie. Czy no... No dosyć tej wody napadało, tego deszczu napadało. Jakieś supermoce dostaniemy. Sia. No zdychaj.
It's pretty obvious now what fell the missing rangers.
As long as there is a chance they still live, I won't give up the search.
Ej, dobrze. No to idziemy, no to teraz będziemy fajnie sobie ratować tych strażników. I teraz będziemy musieli...
The undead are upon us!
Nie umarli, jak ja kocham nieumarłych.
We strike as one!
No zdychajcie. Też po kolei wszyscy zdychać. Może zapytać, dlaczego gram cały czas człowiekiem? Dlatego, iż wolę łuczników niż kuszników, tak szczerze. Nie no, jakoś lepiej mi się nim gra, tak szczerze. Może kiedyś zagram kimś innym, ale... No ale. Tu musimy 3 miejsca przeszukać.
I don't like the look of this.
No tak. O, jest level.
It's time to put an end to you! We strike as one!
O kurde, czemu was jest tak tutaj? Znaczy fajnie jest ich sporo, można fajnie ponapieprzać. Pobawić się. Ale na dłuższą metę to nudzi trochę. Aha, to ty. O, zaczął ścinać.
Weźmiemy sobie to tutaj, co jest. O, schowany. A młoty. To pewnie dla strażnika. Można iść tu, tu lub tu. Pójdziemy najpierw tutaj. Bo trzeba oczyścić te grobowce.